Dzień dobry, smaczne kawusi, wasze zdrowie. Wczoraj u naszych południowych sąsiadów miała miejsce konfrontacja sztuk walki KSW. Bardzo fajna walka na całym dystansie Arka Wrzoska. Arek Wrzosek wygrał jednogłośną decyzją sędziów. Mimo tego, że miał lekkie opały w tej walce, cały czas prowadził i był non-stop w natarciu na swojego przeciwnika. Daniel Omielańczuk nie pokazał nic. Bardzo dobre wystąpienie Michała Kity, który wszedł na tą walkę jako zawodnik rezerwowy, generalnie z chwili na chwilę i bardzo dobrze pokazał klasę, zasypał swojego oponenta ciosami i Daniel Omielańczuk przegrał. Daniel Omielańczuk ogólnie jest za gruby, za tłusty, nie potrafi się ruszać. Jeżeli chce cokolwiek jeszcze pokazać w sportach walki, najlepiej, żeby zgubił około 10 kg, wtedy może ma jakąś szansę na jakąkolwiek wygraną. A jak nie, no to już niech myśli generalnie o pójściu na sportową emeryturę. Fajny komentarz Denisa Załęckiego w tej sprawie, który powiedział: dziadek, weź ty daj sobie już z tym spokój. <laughs> Popieram 100%. Okej, nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj w Dubaju będzie bardzo głośna walka bokserska. Będzie walczył młody brat Tysona Fury'ego o imieniu Tommy Fury. Będzie walczył z amerykańskim youtuberem Jake Paul. Jake Paul ma na swoim koncie około 5 bodajże czy 7 walk, który stoczył na dystansie ostatnich 3 lat. No i generalnie wszystkie walki ma wygrane. Więc tutaj bardzo duża presja i brzemię ciąży na Tommym Fury. Jeżeli Tommy Fury przegra tą walkę z youtuberem, no to zostanie <laughs> zdyskredytowany ze swojej rodziny. A wiadomo, jaką presję ojciec czy też brat będą wypierać na młodszym bracie. Ja ogólnie postanowiłem wczoraj podarować sobie odrobinę wariacji i postawiłem nawet swój kupon na walkę Jake Paul versus Tom Fury. Postawiłem 20 funtów, z czego mogę wygrać 95. Ogólnie nikogo nie namawiam do hazardu, bo hazard to jest zguba. Ja generalnie bardzo rzadko stawiam jakikolwiek bet, czyli jakikolwiek zakład, a że troszeczkę interesuję się sportami walki, bo sam w tym uczestniczę, no to tutaj postawiłem na youtubera Jake Paul Bo mam takie przeczucie, że wygra tą walkę. Wygra tą walkę, uważam, gdyż nie ciąży na nim generalnie żadna presja. Jeżeli tą walkę wygra, no to ją wygra, będzie miał więcej fanów i kolejną wygraną odhaczy. A jeżeli przegra, no to on generalnie nie jest sportowcem, tak? Jest youtuberem i czy przegra, czy wygra, to ta walka nie robi na nim żadnego wrażenia. Natomiast na Tommy Fury ciąży bardzo wielka presja psychiczna. Uważam, że chłopak nie da sobie rady. Jest to tylko 23-letni zawodnik, który ma bodajże 5 czy 8 walk wygranych, no ale nie ma nic spektakularnego na swoim koncie, nie ma żadnych spektakularnych wygranych. I tutaj na Tommy Fury ciąży bardzo wielka presja ze strony rodziny, także uważam, że chłopak tego nie podoła psychicznie, no i może tą walkę przegrać. Taka jest moja opinia, jeżeli chodzi o tą walkę dzisiejszej nocy w Dubaju. No i zobaczymy, kto wygra. Jestem bardzo ciekawy. Ogólnie nie wiem, czy zauważyliście, ale trend świata sportów walki jest teraz strasznie pomieszany z walkami youtuberów, tak zwanych freak fightów. Nie wiem, czy stoimy u progu końca prawdziwego sportu, czy świat już kompletnie zwariował i zostało takie ciche przyzwolenie dane na to, iż youtuberzy będą walczyć z zawodnikami sportów i będą dyskredytowali ten sport. No nie wiem, dla mnie jest to troszeczkę popierdolone, ale no żyjemy w popierdolonych czasach, więc czego tutaj się generalnie spodziewać. Okej, mamy dzisiaj niedzielę, także miłego dnia i pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.